Skończyło się. Cierpienie, milczenie, dystans. Skończyło się. Ta osoba wie, wie, co straciła, wie, co czuła. I teraz ma pewność, czego pragnie. Ciebie. To nie jest przypadek. To nie jest impuls. Nadszedł czas, a ten czas wyznaczył Bóg. Miłość nie umarła. Po prostu potrzebowała odpowiedniego czasu. I ten czas nadszedł. Ona wróciła inna, bardziej zdecydowana, bardziej klarowna i gotowa. To, co raniło wcześniej, teraz błogosławi. To, co rozdzieliło, teraz łączy. I nic, absolutnie nic, nie może zatrzymać tego, co zostało wybrane przez Boga. Musisz to usłyszeć wyraźnie. Skończyło się. Najcięższy etap minął. Ból, który wydawał się bez końca, ustał. Milczenie, które cię paliło od środka, które pożerało twoje pytania, które dusiło twoje noce, ucichło. Ale to nie było bez przyczyny. Nic z tego nie było daremne. Wszystko miało swój powód, proces, pozwolenie. A teraz nadszedł dokładny moment. Moment, w którym cykl się kończy, a to, co pozostało, to miłość. Prawdziwa miłość. Miłość sprawdzona. Miłość wybrana. Nie masz pojęcia, ile ta osoba myślała. To nie była tylko tęsknota. To było żal. To była udręka niepewności, czy jeszcze ma czas. To był strach przed utratą czegoś, co zdarza się tylko raz. Były noce, w których przeżywała każde powiedziane słowo, każdy zimny gest, każdą nieobecność. I jeszcze więcej. Noce, w których stawała w obliczu pustki własnej duszy i zdała sobie sprawę. Tęskniłaś. Nie tylko w ciągu dnia, w duchu. Stałaś się nieobecnością na skórze. I wtedy duma zaczęła opadać. Gniew zamienił się w milczenie. Milczenie stało się wspomnieniem, a wspomnienie zamieniło się w modlitwę. Tak, ona modliła się. Nie dlatego, że wiedziała, co robić, ale ponieważ nie wiedziała już, dokąd iść. Bo wszystko, co próbowała zrobić bez ciebie, nie udawało się. Bo nic nie miało sensu bez tego, co mieliście. I wtedy poprosiła Boga o odpowiedź. Nie o jakąkolwiek odpowiedź. Chciała znaku, impulsu, dotyku. I On dał. Bóg nie działa w czasie pośpiechu. On działa, gdy serce cichnie, klęka, żegna kontrolę. To było właśnie wtedy, gdy wszystko zaczęło się zmieniać. Ból nie zniszczył, wygładził. Musiała stracić, musiała krwawić. Musiała zagubić się w sobie, żeby odnaleźć się w czymś większym, a tym czymś byłeś ty. Było tym, co mieliście, ale teraz z korzeniami, z wiarą, z prawdą. Wasza miłość przeszła przez najtrudniejszy test, czas. I przetrwała. Ktoś, kto patrzy z boku, nie rozumie. Ktoś, kto nie czuł tego na własnej skórze, myśli, że to koniec. Ale wy wiecie.
Zawsze to wiedzieliście. Nieważne, ile czasu minęło. Co Bóg złączył, nikt nie rozdzieli. Mogło zostać przerwane, odwrócone, złamane. Ale nigdy nie zostało wymazane. Ona wróciła, ale nie w ten sam sposób. Wróciła bardziej świadoma, wróciła spokojniejsza, wróciła mniej reaktywna i bardziej szczera, bo tym razem to nie tylko o pragnieniu, to o oddaniu, to o odpowiedzialności, to o tym, by to zadziałało. Ona wie, że bolało, że się zraniłeś, że być może nawet wewnętrznie zrezygnowałeś. Ale teraz coś w niej krzyczy. Krzyczy, że to wciąż możliwe. Krzyczy, że czas nie zniszczył, tylko przygotował. A ty? Czy wciąż czujesz? Nie kłam, nie ukrywaj. Ty też myślałeś, ty też modliłeś się, ty też pragnąłeś, aby wróciła inna. Teraz stoisz przed tym. Ta miłość nie wzięła się z ciała, wzięła się z ducha. A gdy coś jest duchowe, nie da się tego wyjaśnić. To się czuje, nie ma już na co czekać. Pojednanie nie potrzebuje idealnej scenerii, potrzebuje prawdy, ale może wciąż się boisz. Bojąc się, że znowu zranisz się, bojąc się uwierzyć i upaść, bojąc się oddać i znowu zostać samotnym. To naturalne, to ludzkie. Ale posłuchaj, uzdrowienie przychodzi tylko wtedy, gdy wybierasz, aby nie uciekać. A ta osoba wybrała, by przestać uciekać. Jest przed tobą, z większą wiarą, z większą jasnością, z pewnością, że teraz to Bóg prowadzi, bo wasz czas się nie skończył, tylko się dostosował. Myślimy, że wszystko musi się wydarzyć w naszym czasie, ale prawdziwe życie odbywa się w przerwach, w milczeniu między błędami, w przestrzeni między oddaleniem a powrotem. Przeszliście przez to wszystko, a jeśli w środku wciąż jest uczucie, to znaczy, że historia się nie zakończyła. Ona nie chce zaczynać od zera, chce kontynuować, ale w inny sposób, z większą dojrzałością, z większą wiarą, z podniesionymi oczami i czystym sercem. Więc teraz pytam cię, pozwolisz na to? Pozwolisz, by przeszłość nadal kontrolowała teraźniejszość? Czy pozwolisz, by Bóg dokończył to, co zaczął? To nie chodzi o zapomnienie tego, co się wydarzyło. To chodzi o podjęcie decyzji, co będzie się działo dalej. Ta osoba nie chce obietnic. Chce działań. Chce wzajemności. Chce, żebyś zobaczył, jak bardzo się zmieniła i ile wciąż łączy was dwoje. Prawdziwa miłość się nie rozpada. Ona się przekształca. Ona dojrzewa. Wraca, kiedy jest prawdziwa. A teraz jest czas. Nie dlatego, że wszystko jest rozwiązane, ale dlatego, że istnieje chęć, by to rozwiązać. Nie dlatego, że strach zniknął, ale dlatego, że miłość stała się większa niż on. Nie dlatego, że ból odszedł, ale dlatego, że w końcu nabrał sensu. A kiedy miłość ma sens, ona kwitnie, nawet po chaosie.
Nawet po oczekiwaniach. A jeśli Bóg dotknął, nikt więcej tego nie zmieni. Jeśli Bóg pozwolił, nikt tego nie zatrzyma. Jeśli Bóg złączył, wiesz, co dalej. Ta miłość jest błogosławiona. Nie przez szczęście, ale przez wybór. Nie przez naleganie, ale przez prawdę. Czas przestać patrzeć na to, co zraniło i zacząć patrzeć na to, co jeszcze może się narodzić. Nasiono już tam jest. Deszcz przeszły. Grunt jest czysty. Teraz trzeba podlewać. Teraz trzeba dbać, bo to, co pochodzi od Boga, nie przychodzi po to, by bawić się. Przychodzi po to, by zostać. Ona wróciła. Nie po to, żeby zamieszać, aby dopełnić. A ty uciekniesz, czy będziesz żył? Wciąż jesteś tutaj, czytając to z uciskiem w sercu, bo w głębi duszy coś w tobie wciąż czeka. Może w milczeniu, może z dumą, ale czeka. Wiesz, że to połączenie nie jest zwykłe. Wiesz, że kryje się za tym coś większego. I wiesz też, że to, co was oddaliło, nie była zdrada miłości. To była niedojrzałość, strach, błędne skróty. Ta historia się nie skończyła. Ona tylko przez chwilę milczała, ale teraz krzyczy. I nie ma sensu próbować ignorować. Gdy chodzi o sprawy duchowe, umysł nie gaśnie. Dusza czuje i domaga się. Chce porozmawiać, bez masek, bez ogródek. Chce spojrzeć ci w oczy i powiedzieć: zmieniłam się. Ale więcej niż to, chce pokazać. Zachowaniem, obecnością, stałością. A może wciąż masz wątpliwości? Ale odpowiedz mi na jedno pytanie, nie okłamując samego siebie. Czy potrafiłbyś zobaczyć tę osobę idącą naprzód, z kimś innym i udawać, że to wszystko nie ma dla ciebie znaczenia? Czy potrafiłbyś wymazać wszystko, co przeżyliście? Czy potrafiłbyś uciszyć to uczucie, które nigdy cię naprawdę nie opuściło? Jeśli odpowiedź brzmi nie, to przestań udawać. Przestań walczyć z tym, co wciąż cię porusza wewnętrznie. Przebaczenie już się zaczęło, tylko ty musisz je przyjąć. Tak, popełniła błąd. Tak, były niepowodzenia. Ale ból, który poczuła później, był rzeczywisty. Był głęboki, był samotny. Zrozumiała. Nie przez rozum, ale przez brak. I wtedy pojawił się Bóg. Nie po to, by przywrócić to, co było wcześniej, ale by odbudować to, co może być nowe. Ale żeby to się stało, musisz zdecydować. Utrzymywać się w dumie, czy otworzyć się na to, co życie wciąż chce ci dać? Bo szczerze mówiąc, minęło już za dużo czasu. Na czekanie, na nieufność, na udawanie, że nic nie czujesz. Bóg nie chce, abyś żył w cyklach bólu. Ból odegrał swoją rolę. Ujawnił, naprawił, złamał. Ale teraz nadszedł czas na odbudowanie, a odbudowanie wymaga odwagi, wymaga jednego kroku, wymaga otwarcia drzwi. Ona już zapukała, już modliła się, już zrozumiała. A ty?
Czy nadal będziesz się bać? Czy dasz szansę czemuś większemu niż wy dwoje? To nie chodzi o powtarzanie, to chodzi o zrobienie czegoś na nowo. Nie w ten sam sposób, nie z tymi samymi błędami, ale z inną podstawą, z innym poświęceniem, z innym rodzajem prawdy. Jeśli oboje się nauczyliście, to nie była strata, to był proces. Jeśli wciąż masz chęć, to nie był koniec, to była przerwa. A jeśli wciąż masz wiarę, to wciąż jest możliwe. Nie musisz mieć teraz wszystkich pewności, tylko musisz dać szansę, nie dla niej, ale dla tego, co Bóg zapoczątkował w was. To ponowne połączenie nie przychodzi, aby zacząć od zera. Przychodzi, aby kontynuować z właściwego punktu. Z bólem zamieniającym się w siłę, z przeszłością stającą się żyzną glebą, z miłością, która przestaje być nadzieją i staje się wyborem. Ta historia wciąż może być piękna, jeśli będzie budowana z pokorą, jeśli będzie podlewana obecnością, jeśli będzie kierowana przez coś większego. Ona jest gotowa. A ty? Nadszedł czas, aby przestać uciekać, aby przestać testować, aby przestać udawać, że to obojętne, bo tak nie jest. I ty to wiesz. A jeśli teraz nic nie zrobisz, będziesz żałować później. Nie dlatego, że ktoś cię zmusi, ale dlatego, że czas pokaże ci, prędzej czy później, że to, co miało być, znowu zapuka do świadomości. I puka w sposób najbardziej okrutny. Przez obrazy, wspomnienia, milczenia, które bolą bardziej niż słowa. Przypomnisz sobie szansę, którą miałeś. Dokładny moment, w którym mogłeś odpowiedzieć, w którym mogłeś dać słowo, znak, otworzyć się. Ale jeśli wybierzesz milczenie, usłyszysz echo tego w przyszłości. I to echo nie znika. Wraca w postaci żalu. Wraca, gdy duma przestaje mieć znaczenie. Wraca, gdy ta osoba już ma dość prób. Ona już nie chce cię przekonywać, nie chce błagać ani się poniżać. Chce odwzajemnienia, chce obecności, chce znaków, bo tym razem nie chodzi o zdobycie, chodzi o trwałość. Ona wie, czego chce. I wie, od czego to się zaczyna. Od szczerego spojrzenia, bezpośredniego słowa, zdecydowanego wyboru. Jeśli nadal coś czujesz, nawet jeśli w kawałkach, wtedy wiesz, co robić. Musisz tylko przestać czekać na idealny moment, bo odpowiedni moment już nadszedł, a to, co z nim zrobisz, zdefiniuje wszystko. Albo stawiasz krok, albo z daleka obserwujesz, jak ta historia staje się wspomnieniem.
I nie daj się oszukać. Są wspomnienia, które obciążają na zawsze. Teraz to jest punkt zwrotny. Punkt, w którym przestajesz tak bardzo się chronić, aby w końcu doświadczyć czegoś w pełni. Bo jeśli ma być miłość, to niech będzie z odwagą. Jeśli ma być powrót, niech będzie po to, by budować. Jeśli ma być zostanie, niech będzie prawdziwe. A jeśli wciąż jest wiara, jest droga. Ta droga nie będzie łatwa, ale będzie czysta i prawdziwa. A na końcu to właśnie tego szuka każde serce. Czegoś, co jest prawdziwe. Więc spójrz w siebie, spójrz szczerze. Jeśli wciąż jest tam miłość, nie chowaj jej, nie sabotuj, nie uciekaj, bo ona już tu jest, nie na zewnątrz, ale w twojej historii. Czeka tylko na jedno, twoją decyzję. Ona już tu jest, ale nie w ten sam sposób. Wróciła z ciszą w sercu i prośbą w oczach. Nie jest tutaj, by obiecywać światy. Jest, by być prawdziwą. Bo teraz wie, miłość to nie hałas, to obecność, to to, co zostaje, nawet gdy wszystko się rozpada. A wiesz co jeszcze? Nie wróciła, bo czuła się samotna. Wróciła, bo usłyszała Boże wezwanie. A kiedy Bóg mówi, nie dyskutujemy, słuchamy. Możesz wątpić, możesz testować, możesz się chronić, ale nic z tego nie zmieni tego, co czujesz. A ty czujesz. Bo gdybyś nie czuł, nie byłbyś tu teraz, czytając, przewracając serce w środku, przełykając gorycz. Próbujesz przekonać siebie, że to już za tobą. Próbujesz sprawić, by świat uwierzył, że minęło, ale wiesz, gdzieś w głębi wiesz, wciąż istnieje więź, nić, wspomnienie, które nie wyblakło, a ona też o tym wie. Dlatego wróciła, bo nie miało sensu dłużej uciekać. Czas zrobił to, co musiał, ujawnił to, co jest prawdziwe, a to, co jest prawdziwe, zawsze wraca. Nie ma znaczenia, co mówili. Nie ma znaczenia, w co sam próbowałeś uwierzyć. Miłość, którą Bóg zasiewa, nie umiera. Może być nawet zakopana przez ból, wątpliwość, zranienie, ale gdy pada deszcz świadomości, wyrasta. A teraz jest tutaj, w was dwojgu znów rośnie. Bez hałasu, bez pośpiechu, ale z korzeniami. Teraz to decyzja, bez półśrodków, bez wymówek, bez emocjonalnych tarcz. Albo pozwolisz na to nowe rozpoczęcie. Lubisz patrzeć, jak wszystko się traci, mając poczucie, że jeszcze można było to uratować. I wiem, już wcześniej czułeś frustrację.
Ufałeś i się zawiodłeś. Czekałeś, a to nie przyszło. Wierzyłeś, a wszystko się rozpadło. Ale to nie jest powtórka. To inna faza, inne zrozumienie, inny rodzaj oddania i więcej. Tym razem ma sens. Jest w tym wiara. Jest świadomość. Ona nie chce już romantycznej, idealizowanej, kruchej miłości. Chce miłości solidnej. Takiej, która stawia czoła, która przebacza, która wspiera. Ona pragnie miłości, która modli się razem, która buduje powoli, która nie potrzebuje publiczności ani doskonałości. A jeśli czujesz, że też jesteś gotowy na to, to nie ma już czego odkładać. Ale co, jeśli się nie zgodzisz? Ona pójdzie dalej. Z bólem być może, ale pójdzie. Bo teraz wie, że zasługuje na to, by być wybraną w całości. Nie będzie już prosić, ani nalegać. Zatrzyma to, co czuje i pozwoli życiu prowadzić ją w inne miejsca. A ty będziesz musiał zmierzyć się z pustką, że nie zrobiłeś nic, kiedy mogłeś. Będziesz pamiętać. Będziesz czuć. Zrozumiesz za późno, że to jeszcze było możliwe. Ale ty wolałeś milczeć. Więc teraz jest ten moment. Daj znak, jedno słowo, jakąś akcję. Pokaż, że również jesteś gotów, by to zadziałało. Nawet jeśli się boisz, nawet mając rany, nawet bez gwarancji. Bo to, co prawdziwe, potrzebuje tylko dwojga ludzi wystarczająco całych, by się nie poddać. Na co czekasz? Na absolutną pewność? Ona nie nadejdzie, ale masz wystarczająco dużo, żeby wiedzieć, że wciąż kochasz, że wciąż pragniesz, że wciąż potrafisz. Więc weź głęboki oddech, spójrz w siebie, a jeśli to miłość, nie pozwól, by ci umknęła. Dotarłeś aż tutaj? To już wiesz, to nie było przypadkiem. Może ta wiadomość powiedziała dokładnie to, co musiałeś usłyszeć, lub to, co unikałeś skonfrontować. Ta miłość przeszła przez czas bólu. Została złamana, poddana próbie, uciszona, ale przetrwała. I teraz jest w twoich rękach. Nie po to, by powtarzać, co było, ale po to, by pozwolić na to, co może być. Jeśli wciąż jest coś w środku, nie pozwól, aby to umarło przez dumę, strach lub milczenie. Mów, szukaj, słuchaj, ale nie udawaj, że to już minęło, jeśli wciąż bije. Życie nie daje takich szans dwa razy z tą samą siłą. Albo odpowiesz teraz, albo na zawsze będziesz nosić ciężar niepróbowania. Więc powiedz mi, wierzysz w odnowienie? Czujesz, że ta miłość może na nowo się narodzić? Napisz poniżej. Wierzę w to, co pochodzi od Boga. I powiedz mi, co byś zrobił, gdyby ta osoba wróciła dzisiaj? Zasubskrybuj kanał, aby dalej otrzymywać takie wiadomości. Bezpośrednie, szczere, które przemawiają do serca. Polub, jeśli to dotknęło czegoś w tobie.
Podziel się z kimś, kto również potrzebuje usłyszeć tę prawdę. Bo prawdziwa miłość nie zostaje zapomniana. Rozpoznaje się i się o nią dba. Do następnego filmu.